Moi drodzy, moje drogie, dzisiaj Agnieszka Litwin jest z nami. Dzień dobry, dzień dobry.
Dzień dobry, witam serdecznie wszystkich.
Jak się masz, jak się masz?
Ściskam mocno.
Zdrowaś?
Jak ja się mam? No, jak ja się mam? No różnie, tak jak każdy pewnie. No tak ogólnie już z, po raz kolejny gdzieś tam wychodzę na jakąś tam prostą pewnie. No tak faluję jak sinusoida te stany.
Ty...
Przechodziłam ten, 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 ten COVID, więc też tam różnie bywało.
Aha.
Już prawie mi pryszcze tutaj zeszły z okolic ust i nosa, więc...
To nie widać.
I nie przechodziłam jakoś bardzo ciężko, więc, więc na razie tylko nie czuję węchu, więc proszę wszystkich znajomych, że...
Nadal?
Proszę?
Nadal nie czujesz?
Jeszcze z węchem mam, tak, z węchem mam, z węchem problem. Smak częściowo czuję, więc śmiałam się, jak rozmawiam ze znajomymi, to mówię, że jak zaczniemy się spotykać, to błagam was, yy, zwracajcie mi uwagę, jak będzie, będę podśmierdywać.
No i dobrze, po to są przyjaciele, po to są przyjaciele. Y, tak, oczywiście, żeby powiedzieli prawdę prosto w oczy.
Prawda? No.
Słuchaj, y, Agnieszka, powiedz mi, bo tak, y, y, tak sobie myślę o tej pandemii, no skoro już tak zaczęłaś mówić, dla ciebie pandemia oznaczała też taką totalną zmianę y, w tym, co robisz na co dzień, bo ty zaczęłaś najpierw robić no czapki, no, po prostu czapki, mówiąc krótko, to, tego się nie da inaczej owinąć w bawełnę, a później, a później zaczęłaś malować.
Tak. Tak, ja za... No tak, ja zaczęłam dziergać.
No właśnie. Opowiedz, jak to się stało w ogóle, skąd ten pomysł?
Tak, znaczy malować, malować, yy, znaczy z, z, pomysł stąd, żeby <laughs> zacząć coś, jak nie ma pracy, no to może zacznę coś robić. Nie myślałam o tym w kategoriach zarobkowania, tylko w kategoriach robienia, działania, żeby coś robić, żeby nie zwariować. A że zawsze miałam jakieś takie manualne, artystyczne y, ciągoty i, i może nawet jakieś uzdolnienia. Nie poparte żadnym dyplomem, ale coś tam we mnie się, się tliło, jeśli chodzi o takie, y, y, o, o rysowanie, o malowanie, jakieś robienie scenografii.
Mhm.
Kiedyś kabaretowi potem też z kartonów, pamiętam, kupę lat temu robiłam scenografię też do spektakli, y, czy do filmu Władka Sikory też, też malowałam i, i, i pracowałam z, zresztą z Anią Majer, żoną y, Bajera.
Mhm.
Robiłyśmy do doktora Jekylla i mistera Hyde'a da, dawno, dawno temu. A rysować i malować to, to ja lubiłam zawsze i szyć, wymyślać, dziergać. Ja sobie zawsze, jak jeszcze byłam w podstawówce, w średniej szkole, wymyślałam jakieś ciuchy ze starych swetrów, szyłam kolejne. Z prześcieradła mama, pamiętam, z mojego projektu uszyła mi spódnicę taką do ziemi z falbanami. Ja po prostu wyglądałam w tamtych czasach, to w latach osiemdziesiątych, naprawdę dość dziwnie w tym, bo byłam zupełnie jakby no, Było to bardzo inne, oryginalne, więc zawsze miałam takie ciągoty ku takim, ku takim sprawom.
Mhm.
No i jak przestaliśmy występować i zaczęłam to robić, właściwie zaczęłam to robić już trochę przed pandemią i wróciłam do szydełko, też uruchomiłam, zaczęłam robić czapki i tak, tak nieśmiało gdzieś tam wrzuciłam tę czapkę jedną, drugą.
Mhm.
Najpierw znajomym pokazywałam, to, to gdzieś tam się zaczęło to rozchodzić.
Mhm.
Potem wrzuciłam to na Facebooka, na Instagram, bo tak naprawdę Instagram mam dopiero od sierpnia.
Mhm.
Okazało się, że no, ludziom to w jakiś sposób jest jakaś grupa ludzi, którym się to podoba i nawet gdzieś tam powoli zaczęłam te rzeczy sprzedawać. Więc tak naprawdę przez cztery miesiące tłukłam te czapki i właściwie one mnie przy życiu jakoś tam trzymały.
Mhm.
A teraz wróciłam od trzech tygodni ponownie do malowania i już mam jakieś zamówienia na obrazy mniejsze, większe, więc znalazłam sobie po prostu jakby taką, no, tak, tak, takie zajęcie, żeby nie, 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 nie oszaleć, nie zwariować, bo ile można czekać, ile można czekać.
Świetnie. No właśnie.
Zresztą w ogóle namawiam, namawiam was, słuchajcie, namawiam was do tego, bo ja uważam, że każdy człowiek ma, ma jakąś pasję, ma do czegoś dryg, a jeżeli nie ma, to może ją rozbudzić.
Ale też zastanawiam się, bo dla ciebie pandemia to był też taki czas, kiedy y, inaczej niż zwykle, bo spędzałaś ten czas w domu, ale z dziećmi swoimi, no bo na co dzień dzieci chodzą do szkoły, a teraz byliście na siebie skazani.
Tak, tak, tak,
Czy były momenty, że chcieliście się pozabijać, czy raczej było na luzie, na spokojnie, czy, czy, czy bywało też, że tak, że no nie, już nie wytrzymam?
tak. My żyjemy bardzo na luzie, bardzo z takim ogromnym szacunkiem i poszanowaniem swojej, swoich stref, swojego świata, swoich y, y, też zainteresowań, swojego czasu wolnego. I staramy się, sta, ja się też tak staram się prowadzić, bo ja z wiekiem coraz bardziej ceni się święty spokój i ja tak po prostu y, staram się żyć, tak funkcjonować.
Hmm.
Z nami żyją też zwierzęta, mamy dwa kotki, mamy pieska, mamy papuszkę. I my, oczywiście, jeżeli jakiekolwiek y, pojawiały się wybuchy, to na pewno nie ze strony dzieci, tylko z mojej strony. Kiedy ja miałam jakieś taki moment, że coś mi się tak zbierało i, i jakieś takie stany, to no, no, nagle się rozglądałam po mieszkaniu i, i, i dostrzegałam, że naczynia nieumyte, coś nieposprzątane i, i dlaczego ja sama mam to robić, że zróbmy to razem. No to, to, to ja no, biorę to na siebie, dzieci takich rzeczy nie robią. Ale z, raczej żyjemy w takim, w takiej fajnej symbiozie.
Super, też, no...
Wypadałoby też je zapytać, ale myślę, że jest dużo spokoju u nas w domu. Jest dużo spokoju u nas w domu i też stworzyłam ten, chciałam stworzyć taki kolorowy nasz azyl tutaj, taki, żeby było dużo właśnie te zwierzaki, żeby było tak po prostu ciepło. No jeżeli na zewnątrz też są huragany, wichury i wiadomo jak jest na zewnątrz, bo wiemy gdzie żyjemy.
Hmm.
Już abstrahując od pandemii, to też wiadomo, że są różne zawirowania w naszym kraju i, i jest jak jest.
Jasne. Szaro-brunatno. Mhm.
No to też stworzyć sobie, żeby każdy sobie stworzył jakiś taki ten własny świat mały i tak naprawdę Trochę to też na tym polega, żeby go kochał, żeby doceniał że te, każdą chwilę i nie, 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 nie żywił się tylko tymi złymi rzeczami, informacjami, tylko starał się po prostu do, do siebie dotrzeć, siebie poznać, bo ja, ja przez to siedzenie w domu też mm, mam większe szanse y, dotarcia do siebie, posłuchania siebie, porozmawiania ze sobą.
Jasne, jasne.
To jest bardzo ważne, tak się zatrzymać i się dowiedzieć, czego my tak naprawdę chcemy, jacy my tak naprawdę jesteśmy, jak my tak naprawdę chcemy żyć, co my tak naprawdę chcemy robić, co nam sprawia przyjemność, jakieś drobne rzeczy, jakie za-, nagle zaczynają mieć znaczenie.
Mm.
Że na przykład ja wychodzę na, zasadziłam kwiatki, ja wychodziłam na ogródek w tamtym roku i całowałam je. I one rosły pięknie.
Super. Ja właśnie nie tak, wiesz, mówię o, mówisz o tym, o tym azylu kolorowym i ja rzeczywiście no, miałem okazję trochę tam zobaczyć na kamerce u ciebie ten twój pokój do malowania. On rzeczywiście jest bardzo kolorowy, bardzo barwny i, i chyba też oddaje ciebie właśnie to, jaką ty jesteś osobą. I oczywiście najlepsze.
Ja mogę wam pokazać.
Bo pokaż coś, jeżeli możesz, to pokaż.
Ja mogę wam to pokazać, tak jak się da. Bo ja mam, to jest w ogóle salon. To jest salon i to jest po prostu, tu mam jakieś.
A ja myślałem, że to jest jakaś pracownia taka po prostu twoja gdzieś.
Tak, ja sobie po prostu w domu zrobiłam takie coś, co, się, co wygląda jak jakaś moja prywatna galeria.
Super.
I ja po prostu wśród tych prac tutaj sobie, no tutaj to kuchnia, ale tam też ten, tu, nie wiem czy widać wariata, tu dzisiaj go kończyłam, tego, tego kolorowego.
Widać, widać, widać.
No, a tutaj jeszcze mój słoń ukochany, widać go?
Widać, widać słonia, widać.
Taki kolorowy, czekaj. O, no, no. I ja po prostu, wiesz, no tak żyję wokół tych kolorów.
Super.
I jakoś tak mi się po prostu tutaj y, łatwiej mi się żyje, wiesz, to mi do, do, daje mi energię. Ja ją z siebie y, wypuszczam do świata i to wraca do mnie. I to tak po prostu się wzajemnie, wiesz, na, na, napędzamy, nie?
Ekstra, ekstra.
Mimo tego, że jestem tak naprawdę żyję w zamknięciu. Y, żyję w zamknięciu, żyję dość mocno jakoś tak, wiesz, no jak zamknęłam się w tym domu, to właściwie ja mało co wychodzę. Y, nie, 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 wiesz, mam jakieś takie bardzo wąskie grono ludzi, z którymi się spotykam, którzy do mnie przychodzą czasami, wiesz, się, się gdzieś tam spotykamy, ale i, i nie jest, jest mi dobrze.
Mm.
Jest mi dobrze z dziećmi, z tymi zwierzakami, z tymi, wiesz, obrazami, z tą twórczością. Jest mi dobrze. Być może to może być też związane z tym, że wiesz, ja dwadzieścia osiem lat tak naprawdę, wiesz, w taborze, nie?
No właśnie, ale wiesz co, chciałem cię o to zapytać, czy, czy, czy trochę nie tęsknisz za tym byciem w drodze? Po pierwsze, za, po drugie, no oczywiście bycie w drodze to jest tylko środek do celu, jakim jest jednak spotkanie z ludźmi i, yy, i jednak wiesz, no dla, dla mnie osobiście, ja co prawda robię stand-up ekstremalnie krócej niż ty kabaret, ale dla mnie jakby to spotkanie z ludźmi i wiesz, i ta, ta energia, te wybuchy śmiechu, to jest taki, wiesz, zastrzyk dopaminy i jakichś takich hormonów szczęścia, że ja później następnego dnia po prostu, wiesz, jestem w innym w ogóle miejscu, nie?
Mhm. To prawda.
I na przykład, czy za tym trochę nie tęsknisz i, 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 czy, i czy bardziej na przykład za kabaretem, czy może za improwizacją?
Tak.
Wiesz, my, ja i, i, i Saszka, i Marek, y, y, którzy teraz jesteśmy we trójkę w kabarecie, bo od nas Wojtek tuż przed pandemią odszedł, więc my zdążyliśmy jeszcze tak naprawdę stworzyć program we trójkę y, i też y, postawić na zaproszenie aktora z, ba, z Bagateli spektakl komediowy z Darkiem Kamysem z Hrabich zamiennie w roli ministra z Arturem Andrusem.
Mhm. Mhm. Mhm.
Zdążyliśmy zagrać tylko premierę w październiku i zagraliśmy z kabaretem Jurki z pięć sześć występów i wzięliśmy udział w jakichś dwóch, trzech realizacjach wirtualnej, dla wirtualnej Polski w ciągu tego roku.
Aha.
I tak naprawdę każdy z nas, <clears throat> mieliśmy na początku taki zryw rok temu, że będziemy <clears throat> działać w internecie. No dobrze, no to będziemy nagrywać, działać. No to nagraliśmy teledysk, co oczywiście się łączyło z tym, że każdy z nas musiał sobie zakupić um, lampy, y, ten zieloną, ten green screen, te wszystkie w ogóle sprzęty, które musieliśmy się nauczyć sami też y, nagrywać dźwięk.
Tak. Mhm.
<laughs> No tak, no bo to trzeba, y, tworzysz sobie w domu studio i każdy z nas musi się to...
Tak, tak, oczywiście, to jest bardzo trudne. Oczywiście, oczywiście.
Tak, to nie jest wcale takie proste. Potem jak kręcenie teledysku trwało trzy tygodnie, bo zrobienie z, z domu studia i wiesz, okazuje się, że ilość ujęć, przebrań, kostiumów, to wszystko po prostu jest tak, <laughs> tak czasochłonne, makijaż, wszystko to po prostu, żeby to wymyślić.
Mhm.
Potem brat to montował. No to jedna rzecz. Potem jakiś sketch też nagrywaliśmy. To też pamiętam z Saszką, pisaliśmy, nagrywaliśmy, to też trwało, bo to też na odległość.
Mhm.
Jeszcze tam kilka rzeczy nam się zdarzyło, że robiliśmy, ale później jakoś tak, wiesz, na, na, w naturalny chyba sposób, wydaje mi się, przynajmniej u nas tak to wyglądało.
Mhm.
Każdy z nas właśnie odkrył i zaczął robić coś sam. Jakby nie, może stwierdziliśmy, że trochę, trochę jakby straciliśmy jakoś tak trochę nadzieję do tego, żeby tam na, na, robić coś w tym internecie, w sensie zabiegać o tą uwagę ludzi, bo tak naprawdę wszyscy to, o to zabiegają.
Tak, oczywiście.
Więc my w ten, w ten sposób jakby uciekliśmy i wracając do twojego pytania, czy ja tęsknię, my na pewno tęskniliśmy, ale jeżeli się, wiesz, jest przekładane to z, z wiosny na, na, na przedlato, potem z przedlata na jesień, z jesieni na zimę, z zimy na wiosnę i z tej wiosny znowu mamy wszystko przekładane albo odwoływane do następnej jesieni, no to już po roku zaczynasz mieć takie myślenie, że kurczę, no chyba, chyba już tak naprawdę nie ma za bardzo na co czekać, bo nawet, ja mówię o nas, o naszym przypadku, nawet jeżeli to wróci, to to będzie trwało, ten rozpęd.
Mhm. Jasne, jasne.
Więc y, cieszę się, że zaczęliśmy robić inne rzeczy. Być może to będzie też jakiś rodzaj Może się okazać, że innej działalności, która w przyszłości da nam też możliwość utrzymania się z tego, że to też się stanie naszym zajęciem, dzięki któremu będziemy mogli sobie dopracować, pracować, a może nawet na stare lata i <laughs> tak naprawdę się zająć tylko tym.
Mhm. Ty cały czas o tych starych latach.
Albo po prostu jakby to... Wiesz co, mówię o starych latach, bo tak naprawdę, wiesz, ja za rok kończę pięćdziesiąt lat i do mnie w tej pandemii dotarło coś takiego. Mówię, kurczę, kiedy mi te dwadzieścia osiem lat przeleciało? Jeżeli ja za rok kończę pięćdziesiąt lat, zaczynasz mieć taką refleksję, czyli co, właściwie takie dwie trzecie życia za tobą, nie?
Statystycznie tak, to prawda.
No oczywiście, życzy się, wiesz o co chodzi, wszystkim życzy się sto lat i żeby tam wszyscy żyli, wiesz, nie wiadomo ile. Ale w takim czynnym, taki, mówię o takim czynnym, wiesz, pełnym, aktywnym jeszcze organizmie, no tak wiesz, no i tak sobie myślisz, i do mnie dotarło coś takiego, no to teraz już ja muszę już żyć tylko tak, jak ja chcę żyć.
Mhm. Mhm. No tak, już nie ma czasu, żeby żyć jak inni chcą. Mhm.
Jak ja zawsze chciałam żyć. Ja muszę się cieszyć każdym...
Już nie ma czasu na to, żeby żyć jak inni chcą od ciebie, tylko już tylko tak, jak ty chcesz.
Proszę? Tak, oczywiście nie, nie, nie wiesz, nie, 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 nie z myślą zupełnie o innych ludziach, absolutnie nie o to, nie o to mi chodzi, ale że jakby tak dotrzeć do takiego, wiesz, wnętrza.
Mhm, mhm.
Jeżeli ja odkryłam, że mi sprawia taką wielką przyjemność to malowanie, rysowanie, jeżeli pojawiają się jakieś zamówienia i ja, oczywiście ja nie mówię, że my z kabaretem nie będziemy funkcjonować, ale wiesz, być może ta szala się troszeczkę jakby, z-, będziemy mniej jeździć, mniej występować jako zespół, a będziemy mieli też czas na rodzinę, na dzieci, na takie pasje właśnie, żeby też takie rzeczy robić, które być może w czasie tej pandemii przerodzą się też w jakiś sposób, wiesz, że będziemy, że będziemy też zarobkowo mogli to jakoś sobie tam dorobić.
Słuchaj, no właśnie, to, to może od razu dodajmy, może od razu dodajmy, że jak ktoś zainteresowany jest twoimi obrazami, to może je od ciebie kupić.
O tym mówię, żeby po prostu to, wiesz, no na pewno nie, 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 nie o tym jest ten wywiad i nie, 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 jakby nie, nie do tego, wiesz, tutaj dążę, żeby sprzedawać.
Ale reklamę trzeba zrobić. No nie, reklamę trzeba zrobić.
Ja oczywiście, jeżeli ktokolwiek byłby zainteresowany i gdzieś tam wejdzie i, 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 i chciałby, wiesz, coś tam zobaczy, ja yy, na pewno prywatnie się z kimś takim kontaktuję i możemy sobie coś tam, wiesz, ustalić i, i jeżeli byłby zainteresowany, jak najbardziej, nie?
Pewnie.
Bo ja dopiero, wiesz, tak naprawdę zaczynam, nie? To, to jeszcze tam mi proponowali, zaczynają ze mną rozmawiać ludzie, że wystawa, a ja właściwie wszystko, co miałam, oprócz tamtych kilku prac, to ja właściwie już to wyszło.
Zajebiście.
I ja tak, bo ja wcześniej robiłam takie mniejsze rysunki, bohomaski A cztery format tuszem i właściwie ja te wszystkie bohomaski już wyprowadziłam, wiesz, z zagrody.
Świetnie.
I ja sobie myślę, no to jak, jak ja będę miała jakąś wystawę, to ja muszę znowu tego narobić, żeby było co pokazywać.
Ale to widzisz, to dobrze. To dobrze, że tak szybko idzie. Chcę cię zapytać jeszcze o jedną rzecz, bo tak nas czas goni, nie ukrywam. Jak zawsze zresztą. Powiedz mi,
Czy ja tęsknię? Jeszcze nie, nie powiedziałam ci. Tęsknię. Oczywiście, że tęsknię. Tęsknię za improwizacją, za kabaretem też tęsknię, ale ten czas jakiś, jaki wiesz, jakby ten, ten czas tej przerwy sprawia, że, bo na, nie ma się co oszukiwać. Najpiękniejsze w tym akcie jest to, co ty powiedziałeś. Jest kontakt z publicznością i sam akt występu. To jest najcudowniejsze, ta wymiana energii, wiesz, to, co się między nami dzieje.
Mhm.
Natomiast cała otoczka tego zawodu jest dość, że tak powiem, taka siermiężna. No. To nie jest to łatwe. W sensie takim, wiesz, logistycznym i te dojazdy i tu zostawianie, wiesz, jak ja mam dwójkę dzieci i to wszystko te tyle, przez tyle lat, wiesz, ogarnianie tego wszystkiego, no ale wiesz co, no nieprzyzwoicie byłoby w ogóle mówić, że coś nie tak, bo, bo ja uważam się i tak, wiesz, osobą dość mocno uprzywilejowaną, jeśli chodzi o, o to, jak, jaki, o jaki zawód zawalczyłam, bo tak naprawdę my zawalczyliśmy o to kilkanaście lat, walczyliśmy, żeby móc z tego żyć.
Mhm.
To nie było tak, że my tak pum, bo jak nas ludzie zaczęli poznawać, jak już byliśmy popularni, to nie jest tak, że jak kogoś widzisz, to się okazuje, że on zawsze tak.
Pewnie.
Nie, to, to nie było tak zawsze. To się po prostu ileś lat na to pracuje.
Ale widzisz, dobrze właśnie, to, to jest to pytanie, o które chcę ci zadać, dobrze, że tak powiedziałaś, bo chcę cię zapytać właśnie na koniec jeszcze o obecność kobiet w kabaretach, ale nie tylko, i w środowisku stand-upowym, nie wiem, czy śledzisz akurat, ale, ale no jest jakiś cały czas straszna po prostu jakaś nierównowaga, jeżeli chodzi o, o, o tę kwestię i kobiet jest no, dramatycznie mniej niż mężczyzn.
I to dopiero potem się... się... Mhm. Mhm.
Dramatycznie, bo to naprawdę jest nie to, że tam kilka mniej, tylko po prostu jakieś kilkadziesiąt razy mniej prawdopodobnie. I zastanawiam się, z czego to wynika, bo przecież kobiety są przezabawne, no może nie wszystkie, wiadomo, moja mama nie, ale y, y, niektóre są i y, y, <laughs> ale ją kocham nadal, mimo wszystko.
Mhm.
E, y, ale niektóre mimo wszystko są i, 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 i czy ty, czy Asia Kołaczkowska jesteście oczywiście przykładami y, kobiet, którym się udało, ale czy to jest tak, że kobiety nie chcą iść do kabaretu, czy, czy nie, nie jest jakaś bariera?
Mhm.
Jak to wygląda? Takie wiesz, na koniec króciutkie pytanie ci zadałam. <laughs>
Wiesz, ja, ja takie pytanie, ale powiem ci szczerze, że to jest, odpowiedzieć nie jest prosto, dlatego że ja, ja mogę na swoim przykładzie to y, powiedzieć, jak to u mnie wyglądało.
Mhm.
Ja zawsze miałam jakieś takie ciągoty do tego, żeby się ratować, żeby ludzi rozbawiać. To, to było już od czasów y, podstawówki, liceum. Ja tak miałam. Mój tato miał duże poczucie humoru. Myślę, że po prostu coś takiego w niektórych ludziach jest. I ono, i ja padłam na taki grunt, że tu znalazłam się w takim środowisku w Zielonej Górze, gdzie już istniał potem raz, dwa, trzy, bardzo duży kierunek K O, kulturalno-oświatowa, pedagogika, gdzie było mnóstwo, mnóstwo ludzi i to wtedy tak tętniło z kaowcami i to miejsce Gęba tutaj przyciągało bardzo wielu ludzi i mnóstwo rzeczy się działo, jeśli chodzi o właśnie takie imprezy około kabaretowe, nie tylko kabaretowe, ale około wiele, wiele, wiele.
Mhm. Mhm.
Natomiast no, Pewnie ja, ja bym nie dźwignęła roli jakiejś takiej bardzo, no wiesz, klasycznej, dużej, nie? Bo to, to, to też o to chodzi. No pewne rzeczy my potrafimy, z, z, wynikające z takiej, z takiej naturalności, z takiej, takiej dziewiczej naturalności, radości, czegoś takiego, co nie jest niczym jakby takie skażone, splamione, nie jest, nie jest takie ustawiane, tylko po prostu bardzo dużo jest, to w serialu bardzo mocno Spadkobierców było, nie?
Mhm.
Że każdy jednak tam po prostu tak różne osobowości i każdy tak naprawdę w różny sposób bardzo improwizował. I to polega na tym, żeby zapomnieć o sobie i o, o cenie jakby ty, ty, tych widzów, nie? Że kiedy wejdziesz w tą historię tak mocno, w tę postać daną, to możesz być i świetną, naprawdę fantastyczną y, laską po prostu nieziemską i możesz być naprawdę jakąś taką y, pokraczną, wiesz, no, takim, takim, takim po, po, pokraczydełkiem takim jakimś, nie?
Nie, no jasne, jasne, zrozumiałe.
Taki, <laughs> takim, no.
E, słuchaj, musi, musimy niestety kończyć, e, więc strasznie ci dziękuję za to e, i zwłaszcza za tę za, za tę analizę na końcu, bo to ciekawe dla mnie. E, co, słuchaj, no życzymy ci przede wszystkim. Ja, ja mało mówię, ja słucham, słuchaj, ja jestem tutaj od słuchania wyjątkowo.
Ty prawie nic nie mówi.
Tak zawsze drę pizdę i wiesz, zabieram głos, a teraz mogę posłuchać ciekawszy, ciekawszych od siebie. Agnieszka, strasznie ci dziękujemy za wizytę oczywiście u nas i za to, że się zgodziłaś i ja nadal ci zazdroszczę okularów. Mam nadzieję, że to życzymy ci dużo zdrowia i że dużo, o, dużo sprzedanych obrazów. No i mam nadzieję, że niedługo zobaczymy się na żywo.
Ja również bardzo dziękuję, wszystkich bardzo pozdrawiam. Trzymajcie się, szukajcie sobie po prostu jakoś tam, wiecie, czegoś, żeby to jakoś wszystko przetrwać, ale też traktować to w takich kategoriach, wiecie, no każdy z nas ma jedno życie i naprawdę warto zawalczyć o siebie, bo nikt za nas tego życia nie przeżyje i, i niech tam sobie, sobie gadają, nie?
<laughs> Dzięki wielkie.